Witam wszystkich bardzo serdecznie. Po małej przerwie spowodowanej brakiem czasu niestety postaram się w przyszłości oczywiście wrzucać więcej i częściej. Pomysłów i spraw do omówienia mam całe mnóstwo, ale koliduje to czasem z moim życiem zawodowym i prywatnym, więc jest jak jest. Już Was nie zanudzam i przechodzę do omówienia morderstwa Włoszki. Sprawa zaczyna się, gdy Simonetta Casaroni, piękna młoda Rzymianka, urodzona w 1969 roku, ma 21 lat. Zaczyna pracę jako księgowa w pewnej firmie handlowej. Przez 3 dni w tygodniu Simonetta pracowała w siedzibie firmy w dzielnicy Casilina w Rzymie, a przez 2 pozostałe w biurach przy ulicy Via Carlo Poma w eleganckiej dzielnicy Della Vittoria. Jest to niedaleko centrum. Biuro mieściło się w dużym, ładnym budynku z piękną fontanną na dziedzińcu. 6 lat wcześniej właśnie w tym bloku uduszono pewną zamożną starszą Włoszkę. Cała sprawa nie została nigdy wyjaśniona. Ale oczywiście Simonetta nic o tym nie wiedziała. Cieszyła się, że ma dobrą i stabilną pracę. Był wtorek, ciepły dzień, 7 sierpnia 1990 roku. Simonetta umówiła się z szefem, który lada dzień miał wyjechać na urlop, że zadzwoni do niego pół godziny przed końcem pracy i da mu znać, jakie idą sprawy przewidziane na obecny dzień. O 15 wyszła z domu w towarzystwie siostry i wsiadła do metra. Około 16 weszła do biura przy ulicy Carlo Poma, a o 17:35 odebrała telefon od niejakiej Luigi Beratini. Godzinę później szef czekał na telefon Simonetty. Nadaremnie niestety. A o 20 siostra księgowej Paola zaczęła się nieco niepokoić. Siostra bowiem powinna była już wrócić do domu. Zadzwoniła do szefa Simonetty. Przyznał on, że nie doczekał się od dziewczyny obiecanego telefonu. Zaniepokojona Paola razem z narzeczonym udali się do Via Carlo Poma, gdzie ku swojemu przerażeniu odkryli zmasakrowane zwłoki Simonetty.
Dziewczyna została zaatakowana nożem do papieru. Na jej ciele znajdowało się blisko 30 ran kłutych, niektóre o długości dochodzącej nawet do 11 cm. Znajdowały się na twarzy, piersiach, brzuchu, ramionach. Simonetta była na wpół naga. Miała ściągniętą bieliznę, szeroko rozłożone nogi, a na piersi miała ślad przypominający ugryzienie. Jednak nie stwierdzono śladów gwałtu. Śledczy stwierdzili, że ukradziono jej biżuterię. Na miejscu zbrodni znaleziono oprócz mnóstwa krwi ofiary także grupę krwi A, prawdopodobnie należącą do mężczyzny, a także tajemniczą kartkę z napisem CE i Dead OK oraz rysunek kwiatka. Karteczka była jedną z największych zagadek całej sprawy. Dopiero po 18 latach jeden z policjantów przyznał się, że to on jest autorem napisu i rysunku, a świstek zostawił na miejscu zbrodni wyłącznie przez roztargnienie. Przerażające zabójstwo młodej dziewczyny wzburzyło opinię publiczną. Domagała się ona od policji szybkiego działania. Śledczy bardzo szybko wytypowali podejrzanego. Pietrino Vancore, portier z Via Poma. A portier stwierdził, że miał alibi. Był on między 16 a 20 razem z kilkoma sąsiadami na dziedzińcu i jadł arbuza. <laughs> Jednak zeznania sąsiadów wskazały, że opuścił on grupę między 17:30 a 18:30, a więc w momencie popełnienia zbrodni. Co więcej, późnym wieczorem Vancore udał się do pewnego starszego pana, mieszkającego piętro wyżej nad mieszkaniem, w którym popełniono zabójstwo. Miał wyjść z domu o 22:30, ale starszy pan stwierdził, że dotarł do niego dopiero o 23:00. Co zatem robił przez pół godziny? Policja oczywiście aresztowała Vancore. Tym bardziej, że na jego spodniach znaleziono ślady krwi. Spędził 26 dni w areszcie. Potem wypuszczono go. Był on oczywiście stale w kręgu podejrzanych. Po 20 latach, w 2010 roku, na parę dni przed kolejnym przesłuchaniem w tej sprawie, Pietrino popełnił samobójstwo, rzucając się do morza.
W jego mieszkaniu znaleziono kartkę z dość wymownym napisem: 20 lat cierpień i podejrzeń prowadzi cię do samobójstwa. Według jednego z prawników Vancore wiedział, kto popełnił zbrodnię, ale nie mógł z jakiejś przyczyny tego powiedzieć. Jednak ta hipoteza nigdy nie została potwierdzona oczywiście. Drugi podejrzany, Federico Valle, pojawił się na scenie dopiero 2 lata po zabójstwie. Jego historia jest dość zawiła. Niejaki Roland Voller stwierdził, że pewnego dnia pomylił numery telefonu i w efekcie zadzwonił do niejakiej Giuliany Valle, z którą nawiązał osobliwą telefoniczną przyjaźń. 7 sierpnia 1990 roku Giuliana miała mu powiedzieć, że martwi się o swojego syna, który poszedł odwiedzić dziadka, ów starszego pana, którego mieszkanie znajdowało się nad miejscem zbrodni, i wrócił bardzo późno, poplamiony krwią i z raną na dłoni. Voller zasugerował, że ów syn, Federico, miał zabić Simonettę, zaniepokojony jej zbyt bliską relacją z jej ojcem. Gdy cała sprawa wyszła na jaw, Federico poddał się badaniom genetycznym, które wyniki nie były jednoznaczne. Znaleziono plamki krwi na klamce od mieszkania, jednak nie udało się stwierdzić, czy to jego krew. Ponadto miał alibi aż od 3 osób. Chociaż policjanci bardzo gorliwie starali się podważyć je, nie było żadnych dowodów i Federico Valle został wypuszczony. Zaś Roland Voller okazał się znanym mitomanem i oszustem. Na pojawienie się trzeciego podejrzanego trzeba było czekać aż 14 lat, do 2004 roku. Wtedy to zbadano dokładnie bieliznę Simonetty, przede wszystkim jej stanik, i odkryto ślady DNA należącego do jej ówczesnego narzeczonego, Raniela Busco. Po tym jak Paola Caseroni stwierdziła, że jej siostra założyła w dniu zabójstwa świeżo wypraną bieliznę, Busco został oficjalnie postawiony w stan oskarżenia i postawiono mu zarzuty zabójstwa. Proces ruszył w 2008 roku. W tym czasie pojawiły się kolejne dowody. Odcisk zębów Busco doskonale pasował do śladów znalezionych na piersi Simonetty. Jednak obrońca Raniera podważył ustalenie biegłych, twierdząc, że przy częściowym zaledwie odcisku zębów porównanie śladów nie jest możliwe. Dalsze przesłuchania doprowadziły także do obalania ówczesnego alibi Busco. W 2011 Busco został skazany na 24 lata więzienia.
Lecz sąd apelacyjny uniewinnił go już rok później. Podważono bowiem wszystkie dowody. Odcisk zębów nie pasował. Ślady DNA mogły zostać na staniku od poprzedniego spotkania narzeczonych, a alibi jednak okazało się prawdziwe. W efekcie po 27 latach nadal nie ma w tej sprawie winnego. Oczywiście, jak zawsze w takiej sytuacji, pojawia się mnóstwo hipotez i znaków zapytania. W parę miesięcy po zabójstwie podejrzewano na podstawie anonimowego listu, że Simonetta podłączyła się do tak zwanej Videotel, czegoś w rodzaju prototypu czatu, i tak mogła poznać swojego zabójcę. Popularne są też teorie, że sprawa Casaroni ma coś wspólnego ze służbami specjalnymi, a nawet że ze słynną Banda del Maggiana, rzymską organizacją kryminalną powiązaną rzekomo z Watykanem. Jednak tropy w tej sprawie są nadal kruche i prowadzą właściwie donikąd. Jeden z największych ekspertów kryminalnych od tej sprawy, profesor Carmelo Lavorino, udzielił w 2016 roku wywiadu, w którym stwierdził, że sprawca zabójstwa miał w chwili zbrodni około 40 lat, a jego motywem było odrzucenie ze strony Simonetty jego awansów. Jest pewien, że ktoś pomógł zbrodniarzowi usunąć ślady. Ten ktoś przykrył brzuch ofiary białą koszulką. Musiało to się zdarzyć co najmniej 45 minut po śmierci dziewczyny, gdyż koszulka nie zabrudziła się krwią. Lavorini podnosi też tezę, że Pietro Vancore z pewnością wiedział, kto zamordował Simonettę i dlatego popełnił samobójstwo. Twierdzi też, że policjanci przesłuchiwali wielokrotnie winnego, ale skupieni na innych podejrzanych nie zauważyli tego, co mieli przed oczami. Czy taka jest prawda? Trudno dociec. Sądzę, że morderstwo przy Via Poma nie zostanie nigdy do końca wyjaśnione. A jak wy myślicie, moi kochani? Macie jakieś teorie na ten temat? Może wasze pomysły odbiegają od tych przedstawionych tutaj? Może któreś z omówionych jest waszym zdaniem bardzo prawdopodobna? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za wysłuchanie materiału. Pozdrawiam. Do usłyszenia niebawem.